Good morning, dzień dobry. Okazuje się, że nie chcieli mi gwałcić w nocy. To jest fajnie. Oni są w lesie teraz i z piłą i piłują drzewo. To brzmi. Na razie kontynuujemy medytować, po prostu trochę pobyć ze sobą. To, co mam mało czasu w domu robić, to jest fajne tutaj. To jest dobra książka. Polecam. To jest tak trudne po polsku to tłumaczyć, co ona tutaj pisze, ale to jest tak istotne, tak ważne. Ja specjalnie chciałam zostawić tą książkę, dopóki jestem w naturze, dopóki jestem z powrotem do tej pierwotnej istnienia, bo wiem, że jak ja bym to czytała i jak ona mówi o tą naturę kobieta, że jesteśmy z naturą dziki i nie dziki w sensie dziki bez kontroli, poza kontrolą, tylko dziki, pierwotne, bardzo połączone z naturą i pierwotne bardzo połączone z intuicją, z tą wewnętrzną moc. Jak ja bym była na planie czytając to, to by było, szlag by mi trafiło, bo ja bym chciała wrócić do tego pierwotnego, który we mnie tak jest taka burza, żeby wracać do natury cały czas, ale ciągle nie ma czasu, ciągle coś jest do robienia. I obiecałam siebie, że czytam to, jak jestem tu, <laughs> gdzieś w naturze. Ja nawet nie wiedziałam w ogóle, o co chodzi w tą książkę, ale czułam to. I rzeczywiście, jak ja siedzę i czytam tą książkę, czuję się, że to jest totalna racja, co ona pisze. Że kobiety za długo Byliśmy poukładani w bardzo ciasno pudełko. Pudełko bardziej klatka. Klatka grzeczności, klatka zadowolenia ludzi, wszystkich dookoła nas, klatka bycia dobra, grzeczna i ta klatka nam dusi. Bardzo często jest taka etykieta na kobietę, no może tak jak ja, że jesteśmy dziwni, nienormalni, że nieopowiedzialne, bo idziesz do lasu i zostawisz dzieci. To wcale nie o to chodzi. Idziesz do lasu, żeby znaleźć siebie, żeby pokazywać dzieci, kim tak naprawdę jesteś. Ale tą odwaga, żeby wychodzić z tym strefa komfortu, tą klatkę, to jest taki ogromna odwaga. I to mi trwało, to nie jest tak, że to mi trwało wczoraj, żeby to decydować. To mi trwało 36 lat. To mi trwało od dzieciństwa, budowałam, zgubiłam, znalazłam znowu. I ona właśnie pisze, jak znajdziesz ten iskierka, ten takie pierwotny moment, który widzisz inaczej. I dla mnie to było na pierwszej mojej medytacji, jak siedziałam sama. A później jak przyjechaliśmy do Polski, dotykałam ziemię na boso. Wycofnęłam z tym Nowy Jorku, ten hałas. I ludzie myślą, że to jest szaleństwo, bo tam jest życia marzenie w Nowym Jorku. Ale dla natura kobieta, pierwotna natura, to jest marzenie. To jest nasze marzenie, to jest nasze powołanie. Woła nam natura, woła nam zwierzęta, woła nam działka, woła nam naturę, woła nam siedzenie na trawie na boso. To nam woła. A w Nowym Jorku to woła inna część kobieta. To woła kobieta, która już nie chce, chce być niezależna, chce osiągnąć sukcesu, ale jedną musi tańczyć z drugiego, bo jak tylko osiągniemy ten sukces, ten ego i totalnie tracimy ta dusza nasza kobieca, no to tworzymy ten sam problem, ten sam męski energię, te same problemy, które zawsze były i zawsze będą, jak nie wrócimy do tego pierwotnego kobiecość. I ta kobieta umie zadbać o relacje, umie zadbać o swoje dzieci, swoje miłość, umie być ten domowy ogień, ale ona najpierw musi zapalić ten ogień w sobie. I to robię teraz. Zapalam ten domowy ogień w sobie I wracam do mojej pierwotnej natury i wracając do domu, to wiem, że będę inna, bo już jestem dzisiaj inna niż byłam, jak wychodziłam wczoraj. Już mniej się boję, już wiem, że faceci tutaj pracując nie mają ochoty mi gwałcić. To nie jest tak jak w filmie, że jak kobieta wychodzi ze strefy komfortu, ona będzie gwałcona, ona będzie bita, ona będzie zniszczona. To są bardzo fajne filmy, które pokazują i kładają kobietę cały czas w tej klatce. Jest niebezpiecznie, jak wychodzisz tam, zostań tam, zostań tam. A tutaj będąc, to jest taki zachwyt, widząc, że i natura mi przytula, a nie niszczy mnie. Że nie ma dziki tutaj, żeby mi niszczyć. Nie potrzebuję nóż, żeby zabić kogoś, który nagle pojawia się, tak jak w filmie. Nie ma tego. Tutaj jest ziemię dla mnie, żeby mnie wspierać i ja zapomniałam o tym. Totalnie tego nie wiedziałam przed mój pobyt tutaj wczoraj. Natura jest dla mnie, a nie przeciwko mnie. Czytam i zaraz idziemy tam do Sokoliki. Będziemy spać dzisiaj w Szwajcarki hostel. Tam jest schronisko. Będziemy namiot tam poustawić. I później idziemy stamtąd, idziemy tędy, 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 tędy. I pod Karpaczu jest mój syn. Okej, ja już czytam. Zaraz jem śniadanie moje. Wczoraj zbierane jeżyny i idziemy dalej. Idziemy dzisiaj 6 km tylko. Jutro mamy długi dzień, mamy 15 km. Ale dzisiaj na spokojnie idziemy. Ja jak siedzę, wszystko wyciszone, telefony, to zadaję siebie pytanie, czego ja chcę. Ja się czuję, że wiele lat miałam zakodowane, co ja chcę na podstawie kultura, media, co ja powinnam chcieć jako kobieta.
Co ja powinnam chcieć jako członkiem społeczeństwa nasze. Zamiast naprawdę zapytać moje duszę, ten głębsze ja, ten większe ja, co ja tak naprawdę chcę. Jak ominam myślami, myślając, co ja chcę i idąc głębsze do moje ciało, co moje dusze chce, no to za każdym razem ten taki piękny, miłosny dom dla moich dzieci się pojawia. Bardzo bym chciała, że oni mają ciepło w domu, to co ja nie miałam. Że mają ta matka, która jest dla nich, który gotuje dla nich, który wisi obrazy na ścianę dla nich, który tworzy dla nich dom, który ja nie miałam. To cały czas się pojawia dla mnie, ale od razu we mnie napali takie lampa. Ty nie umiesz, ty nie umiesz, ty nie umiesz, nie umiesz, nie jesteś taka kobieta. Idź do pracy, po prostu bądź w pracy, uciekaj te dzieci, uciekaj ten dom. I ja to słyszę. Ja to robię, uciekam w tym macierzyństwie i powoli, powoli, powoli buduję odwagę <laughs> i umiejętność być, po prostu być dla moich dzieci. Ach. Uczę się bycia. Bycia teraz w lesie dla samej siebie. Nie dla kogoś, nie dla Irka, który pisał do mnie o jakieś hasło, nie dla Polsacie, który poprosił o jakiś film, że ja bym nagrywała. Ja umiem taki bycia, ale nie umiem być dla samej siebie. I ja to się uczę teraz. I mam nadzieję, że to przekłada na bycia dla innych, dla moich dzieci, dla moje najbliższe. Zapakuję wszystko i idziemy dalej. Okej, już jedziemy dalej.
Takie rzeczy dla mnie to jest bardzo smutne. My wszyscy teraz biegamy do sklepu, żeby robić zakupy. Zapominamy, że leżąc na ziemi, będąc w naturze, urosną piękne rzeczy, które może być nasz obiad, śniadanie. I widzę coraz bardziej pełen ziemię <laughs> leżące owoce na podłodze i sklep pełny ludzie. Dosłownie swoje własne podwórku trzeba najpierw zjeść. <laughs> Nie przyniosłam dużo swoje jedzenia i okazuje się, że w ogóle jest niepotrzebne. Tutaj są tyle jeżene. Już się tak najadłam. Jest 14 godziny, jestem po śniadaniu. I teraz po drugie śniadanie w lesie. I o, znowu. I po prostu co chwilę są pięknie jeżene i jak jesz coś świeże z lasu, wiele z was to wiecie, jak jesz to garść i to ci daje tyle energii, jakbyś jadła całej miska w domu jakieś kupne owoce, bo ta życia w owoce, kiedy jest piękny i od razu z krzaki, jest tak bogaty, że twoje ciało od razu odżywia się, od razu jest totalnie naładowane i wcale nie jest potrzebne dużo. Okej. Szwajcarka. Godzinę. Tędy. Okej. Widzicie tamte góry tam? Tam i tam. Tam idziemy. Mamy cała ta droga dookoła tam dzisiaj. To zawsze wygląda trochę dalej, ale to jest w sumie rzut beretem. Zaraz tam będziemy. Za chwilę. Coraz szybciej to robię. Woohoo.
Okej, kochani, tutaj jestem w środku. Szwajcarka. Jest późno, prawie 11. Rozmawiałam teraz godzinę z Irkiem. <laughs> Dzisiaj jest akurat 23 jest rocznica śmierci mojego mamy. I tak cały dzień szukałam, co ja chcę powiedzieć mądrego o macierzyństwie dla mojej mamy i nic nie przyszło. <laughs> Zero. I myślałam, że to jest przykre, ale teraz myślę, że może to jest już dobrze. Może w tym roku, bo to jest rok, ten rok będzie 25 lat, że nie żyje moja mama. I ona w tym roku miała dokładnie ile lat i ja mam w tym roku 37 lat. Za miesiąc będę miała 37, więc cały ten rok będę żyć. Idę do życia. Widzę, że ja nie jestem ta żona, której chciałabym być. Widzę, że nie jestem ta matka, której chciałabym być. Widzę, że uciekam i to, i to. Mam swoje ściany, mam swoje barierka i powoli już chcę to odpuścić, rozpuścić, zburzyć, demolizować ten moje ja, który budowałam na fundament nieżyjąca matka, która mnie nie kochała. Myślę, że to jest już czas, żeby zmieniać ten w głowie, ten nieprawda. I ten wędrówka w górach jest bardzo pomocna. Idę spać. Dzięki, że jesteście ze mną. Się czuję tak mniej samotna tutaj w górach. A może kiedyś mi się uda robić wędrówkę całkiem sama, nawet bez was. Ale na razie jestem wdzięczna, że jesteście, bo to by było zbyt dużo bez was. Okej, jutro jedziemy do Karpaczu. Mamy 13 km do robienia, więc idę spać i jutro od samego rana zapakujemy i już idziemy. Pa! Do zobaczenia jutro. Dobranoc.